Hej, z tej strony Hansjasz, Kuba. Cieszę się, że mogę znowu dla Was coś nagrać. Jest to związane z tym, że ostatnio zacząłem usuwać pliki w telefonie i mam po prostu więcej pamięci, bo głównie przez pamięć nie byłem w stanie tego zrobić i mam też trochę więcej czasu, to się wiąże z różnymi zmianami w moim życiu, ale pragnąłem od wielu miesięcy, bo tak myślę, jakoś regularnie dla Was nie nagrywałem. Mam nadzieję, że do tego wrócę, ale to się okaże. Dzielić się z Wami różnymi rzeczami i tym, co mnie spotyka. Po to ten kanał służył i może też coś już po studiach Wam przekażę, coś interesującego, z czym się spotkam w pracy, z czym się już spotykam, bo chociaż jeszcze nie mam tytułu ratownika medycznego, to pracuję jako ratownik KPP w transporcie i może o tym Wam opowiem, jak wygląda taka praca, ale to w najbliższym odcinku myślę, a dzisiaj chciałem z troszeczkę innym przekazem, póki tej pamięci jeszcze jest, bo nie wiem, kiedy filmik mi się skończy, kiedy nagrywanie się zastopuje. Wiele osób wokół mnie, naprawdę wiele i szczególnie młodych ludzi ma różnego rodzaju epizody depresyjne, ma stwierdzoną depresję czy jakieś stany tego typu podobne. Bardzo dużo osób ma bardzo niską samoocenę i w związku z tym chciałem Wam wszystkim przekazać, szczególnie młodym ludziom, którzy słuchają tego filmiku w tym momencie, że zawsze jest nadzieja i nigdy nie rezygnujcie całkowicie z Waszych planów, z tego, jaki będzie kolejny dzień. Walczcie o dobre jutro, o każdą Waszą godzinę. I bardzo często te upadki mogą się zdarzać, ale to od Was zależy, czy padniecie i nie wstaniecie, czy podniesiecie się i będziecie dalej walczyć. Trzymam za Was kciuki, jednocześnie zapewniając, że nie jesteście sami i też walczę o to, żeby każdy kolejny dzień był lepszy. Trzymajcie się.